Witam Państwa serdecznie w serii Endgame Polska Gra Postacie. Słuchajcie, po długiej nieobecności, jak wiecie, no i oczywiście ten cały okres świąteczny skumulowały się na to, że można powrócić na stare tory. Przed nami, proszę Państwa, Elektra. Elektra, słuchajcie, jest to Amazonka o imieniu Dea, jak widzicie, czyli bogini, która cechuje się jednym z najwyższych, o ile nie najwyższym, uderzeniem jednego ciosu. Ta oto tutaj jest szacowana około trzystu czy trzystu dwudziestu tysięcy uderzenia. Słuchajcie, gdyby nie była kobietą, nazwałbym to One Punch Man. No i oczywiście zapraszam na pokazanie tej postaci. Lecimy.
Had the evil from my dreams followed me at my heels? He seemed to, to have demons of his own.
Postacie i rozbudowane statystyki. Znaczy oczywiście przejdziemy do tego nasza Spearzonka, bo tak fachowo nazywa się ta postać, naprawdę, naprawdę jest w stanie kroić. Wszystko zostało zdominowane przez mozaikę, a tutaj proszę, ciekawa propozycja, słuchajcie, dla ludzi na pewno cierpliwych i chcących czegoś innego. Czy sprawdza się? No słuchajcie, sami zobaczycie. Postać. Słuchajcie, ja mam tutaj kliknięte aż sto siedemdziesiąt pięć w siłę i oczywiście jest to kwestia wyboru ekwipunku, może być mniej. Zręczność raczej będziecie mieli na tym poziomie osiemdziesiąt pięć, no i oczywiście cała reszta kliknięta w żywotność. Nic oczywiście, energię. Mamy tutaj resy na maksa. E, Obrażenia może nie są tutaj jakieś takie wyśrubowane, jak widzicie, ale słuchajcie, to wszystko jest mnoży się, dzieli, mnoży, dzieli, mnoży, mnoży, mnoży i kumuluje. A tak wyglądają właśnie rozbudowane statystyki i powiem wam, no jest naprawdę groza. Zwróćcie uwagę, oczywiście od razu mogę zdradzić, postać nie porusza się na enigmie, inaczej nie będzie miała takiego, powiem to wulgarnie, pierdolnięcia. I oczywiście resy, uwielbiam tutaj je mieć na maksa i z tego właśnie wszystko wynika, że ma sto dwadzieścia do prędkości poruszania się i naprawdę zapierdziela jak mały parowozik. Odzyskiwanie równowagi to głównie zawdzięcza oczywiście skillerom, szybkość rzucania czaru to nie ma żadnego kompletnie znaczenia, no ale właśnie chodzi w tym One Punch Manie, One Punch Woman, tak, Chodzi głównie o to, że demony i nieumarli no po prostu mają przesrane dzięki właśnie zbroi dwieście procent jeszcze do obrażeń zadanych, sto procent do obrażeń nieumarłych. Słuchajcie, taki Diablo naprawdę nie żyje zbyt długo, nawet klon. czterdzieści procent szansy na druzgocące uderzenie i oczywiście mamy tutaj dwadzieścia absorpcji błyskawic, absorpcji zimna, odporność na zamrożenie. No i oczywiście łamiemy oczywiście niewrażliwość wszystkich potworów Thunder Charmem na błyskawice i mamy tutaj dodatkowo dwadzieścia procent do umiejętności błyskawic i minus osiemdziesiąt do odporności wroga na błyskawice. Możemy lecieć dalej. No, umiejętności, jak się pewnie domyśliliście, łuk i kusza naprawdę nic. E, pasywne, mam tutaj jeden punkcik kliknięte w krytyczne, jeden punkcik w penetrację, nic absolutnie nie mam w przebijanie, to raczej nie ma sensu. Po jednym punkciku tutaj w uniki, e, jeden oczywiście zewnętrzne spojrzenie, spowolnienie pocisków, to też się przydaje, przynęta jak najbardziej i cała reszta, która nam zostanie, ląduje właśnie w Walkirię. A czym głównie zabijamy? Otóż posługujemy się dwoma uderzeniami. Jedno oczywiście to jest uderzenie błyskawicy, no a drugie oczywiście elektryczny cios. Jeden służy nam do opędzania się od much, a drugi, drugi służy do one-shotowania, czy tam dwa ataki naprawdę wystarczą, żeby złożyć jakiegoś mega potworka. Le reszta tylko jest jakimś takim dodatkiem i synergii, także starcza nam absolutnie na wszystko punkcików, a teraz znowu możemy lecieć dalej.
I've been searching for you, Marius. At last I find you. It wasn't my fault. It was the Wanderer.
Wyposażenie i skrytka. To chyba najciekawszy moment em, tych wszystkich odcinków. Słuchajcie, postanowiłem pokazać ją w jak najpotężniejszym zestawieniu, także słuchajcie, jest dosyć wyśrubowana. E, próbowałem różnego rodzaju tutaj zmieniać merca, e, na, też na Amazonkę z łukiem z wiarą. E, próbowałem oczywiście powłoki Nosferatu, która nam tam zwiększa szybkość ataku, wykradzione. Mamy też oczywiście Gniew Lorda, ta szybkość ataku, słuchajcie, no Nie za bardzo się przydaje, bo naprawdę jeden, dwa strzały i gościa nie ma, słuchajcie, obojętnie do jakiego bossa byśmy nie podchodzili. No i oczywiście walimy go z uderzenia błyskawicy, a jeżeli mamy tutaj jakiś tłum wokół siebie, no to elektryczny cios i wiązki załatwiają praktycznie wszystko. Co jest na przykład ważne, skillerki. Tutaj mamy jeden do oszczepu i włóczni i właśnie siedem procent do poruszania się, dodatkowe to są i oczywiście nie należy zapominać i to się przydaje, no bo niestety wszystko bierze ona na klatę, dwanaście procent do uzyskiwania równowagi i tutaj manipuluje sobie, zostawiając te dwa wolne miejsca, jakbym coś dropnął. Czy zakładać jeźdźcy rzezi? Przypominam jeszcze raz, że postać ta uderza z błyskawicy. Te obrażenia fizyczne no, nie robią tutaj żadnego e, jakiegoś wielkiego kabum, resztę po prostu ona po prostu wypala. E, ale w sekwencji takiej jeszcze modelarskiej mogę pokazać Wam, jak ona wygląda w różnych rodzajach płytach. E, różne rodzaje płyty tutaj zebrałem i tak na przykład mamy tutaj chaotyczną zbroję piętnaście D. Tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj e, krakenią skorupę, pyk, i właśnie wygląda tak. I mamy oczywiście archońską piętnaście D, też oczywiście okowe i wygląda ona tak, bez gaci, ale ja oczywiście chciałem w świętym pancerzu, żeby mieć totalny perf, totalny, totalne wszystko, czyli mamy tysiąc sto jedenaście obrony, ale muszę od razu zaznaczyć, że jeżeli jest na niższym levelu, lepiej ubrać po prostu zbroję, która wymaga mniej siły i po prostu będziemy mogli to zrekompensować więcej życia, bo lubi się po prostu wyłożyć na tym etapie, jak już ma dziewięćdziesiąty level, no to naprawdę okowa w świętym pancerzu robi robotę, potrafi też odbić. Nie może tutaj zabraknąć oczywiście oka gryfa perfektu z bitym javelem od śmierci dwadzieścia pięć na dwadzieścia. Mamy tutaj zwykłą Marę trzydziestkę, naprawdę nie zamieniłbym ją na żadne inne. Mamy tutaj upgrade'owane Aldury perfy, sześćdziesiąt siedem do defa, czterdzieści procent właśnie do szybkości i to jest gitarka, dziesięć otrzymywanych obrażeń przechodzi na manę, no siorbie manę jak potłuczona. Mamy tutaj obrączkę Bulkatosa, pięć procent wykradania życia, no i jeden do skilla. Mamy tutaj oczywiście, tego nie może zabraknąć, kruczy lód, e, mamy jakiś A R, dwadzieścia do zręczności, oczywiście absorpcja na zimno, et cetera, et cetera. Dla mnie podstawa wigor Boga Gromów i to nie ze względu na to, że dodaje plus trzy, tylko posłuchajcie, dwadzieścia do siły, dwadzieścia do żywotności, dziesięć procent do maksymalnej odporności na błyskawice i dwadzieścia do absorpcji błyskawic. To robi kolosalną robotę, tym bardziej, że ona tutaj odejmuje z Thunder Charma. Na rękawiczki załyczyłem, słuchajcie, no uważam, że są przepiękne, świetny def, pięcio, pięciopoziomowe zaklęcie nowy przy otrzymaniu trafienia, czyli dodatkowy boost, dwa do oszczepu i włóczni, dwadzieścia procent szybszy atak, trzy many wykradzione, to jest fajne, trzydzieści procent właśnie do obrony i P F trzydzieści procent do odporności na błyskawice. Reszta skillerków, popatrzcie, jak to właśnie wygląda, trzy minimum daje do odzyskiwania równowagi, reszta to jest bieganie. E, tutaj na samym końcu jest po to, żeby kompletnie zniwelować i uzyskać ten najwyższy próg odporności na błyskawicę, siedem procent do poruszania się, trzydzieści procent na błyskawicę. E, drogi, drogi skillerek, a reszta, e, trzy procent szybsze bieganie i pięć do odporności. Nie mogło zabraknąć oczywiście Annihilusa dwadzieścia na dwadzieścia i Perfect Torcha. No z tym torczem jest problem, bo Amka, a właściwie to hybryda Bołki teraz bryluje na duelach, no i ten torch jest naprawdę kosmicznie drogi. Jeżeli chodzi o C T A, nie ma tutaj problemu z dźwignięciem ducha, mamy tutaj Spirita trzydziestkę piątkę, no i oczywiście C T A w kryształowym mieczu szósteczkę. Tak wygląda ta postać, tak wygląda wszystko i możemy lecieć dalej. Zapraszam.
You know what I seek, Marius. What I saw then was not meant for mortal eyes.
No i jest i pan najemnik. No i powiem wam, tak jak mówiłem już na samym początku, próbowałem różnego rodzaju permutacji tutaj z wiarą, ale najlepiej się sprawdza właśnie, e, najemnik z drugiego aktu, słuchajcie, z, locze, z leczenkiem, remedium, czyli cure, e, na głowie. E, wszystkim już się stosuje po prostu okowe honoru, weteryku, piętnaście D, archońska, no po prostu super sztos, zbroja, a w ręku nie może zabraknąć w rozdzieraczu olśnienia perfa siedemnastki. No i to jest po prostu plus modlitwa. Słuchajcie, nie da się tego położyć. No i znowu lećmy dalej. No i mamy to. Dobrze, dobrze, panie Bobrze. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. A najlepszą taką sztuczką jest to, i to wam zaraz pokażę, dlaczego właśnie święty pancerz z tym czerwonym. Musimy tutaj udać się do Akary. Słuchajcie, spokojnie pobiegniemy. W ogóle zobaczymy sobie, jak to kiedyś wyglądało. Pip, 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 pip. Sztosiwo? A chodzi o to, żeby przyzwać taką samą złotą i zobaczycie, o co mi chodzi. Nie czerwoną. Ja wiem, że czerwona jest najlepsza. Jest! Rozumiecie? Jest idealnym klonem. Jest taka sama. O Jezu! I jeszcze oczywiście w poprzednim nie pokazałem, czym walczy. E, tutaj spalone i słuchajcie, jest tutaj Oczywiście e, dwa wybory, ale najlepszym wyborem jest matriarchalna włócznia. Słuchajcie, matriarchalna włócznia, w której robi się perfa nieskończoność. Najważniejsze jest, żeby było minus pięćdziesiąt pięć procent do obrony wroga na błyskawice. O to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, że matriarchalna włócznia nie ma takich wymagań, może ma mniejsze obrażenia, ale mówię, nie chodzi tutaj fizyczne, ale jest po prostu szybsza. Ma lepszy jas. Co za tym idzie, tutaj mamy włócznię piętnaście E D i zrobione trzysta trzydzieści osiem do obrażeń. Słuchajcie, wyszła mi perfekcyjnie, nie chcę ją przerolowywać, brakuje tylko dwóch oczek do perfa, jest minus pięćdziesiąt pięć, sztos i takie warzycze. Przepraszam, że nie było w tamtym, nie pokazałem, trudno. Odcinek dalej się toczy, wszystko się tak naprawdę rozbija o tą nieskończoność, a my możemy sobie udać się na szręka. Kości zostały rzucone, powiedział mąż, rzucając chodą żoną. Jak widzicie, sylwestrowy nastrój się udziela, poświętny, tak? Rzucimy sobie nawet Bu. A czemu nie? Chociaż to raczej nie będzie potrzebne. Tak, mamy już Walkirię, czyli możemy tutaj sobie spokojnie łyk jakiegoś tego. No i oczywiście na e, prawym mamy uderzenie błyskawicy, a na lewym elektryczny cios. Właściwie to jest wszystko jedno, z czego będziemy bili, bo i tak, popatrzcie, no takie mopki. Przepraszam, może na odwrót powinienem bić, no ale słuchajcie, nie ma to kompletnie znaczenia i bez znaczenia jest, czy to jest player osiem, player piętnaście. Słuchajcie, wszystko leży. Mamy tutaj zaledwie takie obrażenia, ale uwierzcie mi, że to się właśnie mnoży przez ilość ciosów. Słuchajcie, nie ma co zbierać. O, spalona różdżka, to może coś być. I naręczny kolec, to zaraz sobie zobaczymy. Słuchajcie, biega, jak widzicie, całkiem przyjemnie i gdzie z tym ryjem? I wypasienie. Może odcinek będzie przydługawy, bo najbardziej lubię chyba być, chociaż nie, Bal, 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 Bal jest demonem. Także udamy się tutaj do Harrogath, a właściwie do pierwszego aktu. Well, well, well. E, pójdziemy sobie do Kane'a, zidentyfikujemy, może coś nam tutaj sycącego wpadnie. Well, well, well. No jest piękna, jest naprawdę piękna. Piękna i wypasiona. O, niestety nic i ma niestety kupa. No dobrze. To by było na tyle. Aha, ile się naprawia po takim czymś? Czy to w ogóle się naprawia? Zero. Miodzio! Miodzio, słuchajcie, o to właśnie Polska walczyła. Lecimy dalej.
You have just ensured the doom of this world. Let the way to hell be open. The sky shall rain fire, and the seas will become as blood. And all creation shall tremble before the burning standards of hell.
Arise, Diablo, Lord of Terror.
P V P. No nie? Nie? Jeszcze raz nie. Trzy razy nie. Nie wyobrażam sobie tego. Oczywiście ma zasięg, tak? Który dedykowany jest włóczni. Wiadomo, na tym bazujemy. E, myślę, że no, jeżeli oczywiście ona by miała szansę kogoś pyknąć tą włócznią, no to jest trup w momencie. Tego się nie da zredirektować, tak? No ale zanim by do kogoś dobiegła, doskoczyła. Nie, nie. Darujcie sobie. Lećmy dalej.
Destruction, hatred, terror.
Dead to everyone and everything. No i dotarliśmy, słuchajcie, do końca. E, zobaczycie, z czym się borykałem, dlaczego właśnie ten mecz. E, tutaj będzie bardzo dobrze to widać. Pójdziemy sobie na bala. Można oczywiście, pamiętajcie, jeżeli nie macie takich rękawiczek, to możecie jeszcze bardziej spotęgować sobie nakładaniem rąk, tylko pamiętajcie, że nie, bo ona uderza właśnie tymi błyskawicami. I tak właśnie siorbie. Jeszcze raz pewnie się pomyliłem. Myślę, że uderzenie błyskawicy jest do opędzania tłumu, a elektryczny cios jest do e, zabijania bossów. Czy na odwrót? No słuchajcie, wszystko jedno i tak zabija wszystko i wszystkich. Nawet będziecie mieli tutaj e, opanowane przez grozę. E, rzucimy sobie jeszcze raz Bu. Czemu nie? Bo będziemy tam szli z buta, jak dobrze wiecie. Zobaczycie, czy ona rzeczywiście coś potrafi tutaj zrobić. No chodź, chodź, Dziubaszku. Boom, boom. <laughs> Czekajcie, włączymy sobie, bo musimy iść tak dla nas, czekaj. Hm. No słuchajcie, to jest bez szans i gwarantuję wam to, czy to będzie player osiem, czy będziecie tutaj wszyscy. Cokolwiek by nie było, to i tak się położy. Słuchajcie, widziałem, jak brała chyba dwa, Diablo Klona na dwa uderzenia, także e, taka sugestia, czy tutaj dawać ten szybszy atak, czy nie, nie ma znaczenia. No słuchajcie, można, można dziubać, ale ona i tak przez to, że generuje tak kosmiczne obrażenia, no jest jej tak naprawdę zupełnie nic niepotrzebne. A z Marą nie mamy tego jasu, ale mamy i odporności, wszystko. Zwróćcie sobie jeszcze tu uwagę. siedemdziesiąt pięć ogień, siedemdziesiąt pięć zimno, siedemdziesiąt pięć trucizny i osiemdziesiąt pięć na błyskawice. Spokojnie można sobie iść tym na Ubertristami, wsadzić taki kijek, rozumiecie, obojętnie tam komu. Przez tego mercha no wszystko będzie zregenerowane.
E, tego merca jest strasznie ciężko położyć, to jest w ogóle esencja całej regeneracji wszystkiego. E, jak nie miałem tego merca i szedłem nią na Amazonce z wiarą, to po prostu zabierali mi jakieś punkty zajebistości, e, czy tam hapeki, e, czy, e, czy ta mana się kończyła, a tutaj popatrzcie, nic się nie kończy, mogę ich topić jak ostatnie szmatki. Rozpadają się takie chruściki, pęk! Malina, malina, ale najlepsze będzie oczywiście, jak dojdziemy do Bala. Bal będzie miał tam ciepłe chwile. No i pytanie, ile on w ogóle wytrzyma. Jesteśmy na trzecim. Będziemy sobie, o, na trutki sobie, chociaż i tak jesteśmy kompletnie na to odporni. Kosmiczne uderzenia, słuchajcie, kosmiczne. Ja wiem, widziałem taki program, e, jakiś chłopak obliczał to dosyć konkretnie i właśnie przy tym zestawieniu to jest właśnie pomiędzy trzysta a trzysta dwadzieścia tysięcy. Raczej bym się skłaniał na trzysta dwadzieścia tysięcy e, od tego uderzenia, e, więc no jest naprawdę sporo. Bank. I pokazywał to właśnie na Diablo i na Diablo Klonie. Podbijał do niego pyk, pyk i sayonara. Oczywiście na Players osiem. Żadne takie tutaj. No i tak jak mówiłem, nie robi to jej kompletnie żadnego znaczenia, a przez to, że ma tego merca właśnie z leczeniem, no niezbyt się przejmuje, że ktoś ją tam dziabnie, trzaśnie. No i bazujcie na tym, żeby jednak dać jej te pełne resy. Przeprzyjemna postać, przefanowa, zupełnie coś innego, zupełnie coś świeżego. No i popatrzcie, ona wystarczająco biega. No wiadomo, ten teleport można by tu wsadzić. E, oczywiście Enigmę i można by się nią teleportować, ale nie dość, że nie ma F C R-a, e, to po drugie mm, po prostu no też by szybciej biegała, ale nie miałaby resów, nie miałaby resów, słuchajcie, i brałaby wszystko na klatę. To taka dosyć nieprzyjemna rzecz, branie wszystkiego na klatę, ja tak uważam. To jest moje takie skromne zdanie. A popatrzcie, jak tutaj sobie wybornie radzi i popatrzcie, że ta mana jednak schodzi. Te uderzenia ją kosztują bam, bam. Te uderzenia ją kosztują naprawdę sporo, sporo wszystkiego. No kosmos. Ping. Też możemy sobie wyłączyć. O, jakiś z fanatyzmem. <laughs> O, Cestus.
Zbyt dużo ekwipunku.
O czemu? Co to się stało? Ojej. Patrzcie, możemy sobie nawet stanąć. Weźmiemy to, zobaczymy, bo to może coś być ciekawego. Rozumiecie, szpony wszystkie należy podnosić. Gdzie jest tu ten grzybek? Bum. Następny bum.
Fajne jest to, że właśnie ma te dwa uderzenia, że jedno rozgania. Rozgania nam wrogów, tak? Czyli zabija wszystko, co jest wokół nas, tak? A tego bossa możemy po prostu sobie spokojnie trzymać na dystans. O, wypali, wypalili nam manę, widzicie? To Belzebuby. Czekajcie, czekajcie. Wypijemy sobie. Pewnie nic to nie będzie, ale zobaczymy. Tutaj jakieś tutaj. No i Walkiria też jest właśnie wypasiona. Uuu, zbonusował się. Coś pięknego i niedrogo. Pani Elektra. No i też świetna, świetna nazwa na tą postać. Dea, tak? Z łacińskiego bogini. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemna. Bardzo przyjemnie oczywiście, jak dobrze wiecie, expi się Amazonkę. A to z Dzidą naprawdę robi kolosalną robotę. No popatrzcie, jak oni się kurczą słodko. No i mamy bala, tak? Rzucimy sobie bu. Człowiek by nie był taki, żeby sobie przed balem nie rzucił bu. I zobaczymy, jak szybko bal e, pójdzie do garażu. Jakbym to powiedział w czołgach. Czekajcie, zrobię ten drugi atak. Aha, nie, może tamten atak mógłbym. A słuchajcie, jest naprawdę bardzo, bardzo szybko, bardzo skutecznie. Używałem tego elektrycznego ciosu, może powinienem uderzenia błyskawicy tutaj zapodać. Słuchajcie, tak naprawdę bez znaczenia, z czego się zapodaje. No wszystko naprawdę się strasznie, strasznie kurczy. Strasznie, strasznie świetna postać. Bardzo wam polecam. Odmienna niż mozaika, tak? Kompletnie nienerwowa. No tylko pamiętajcie o tym, że ekwipunek, który tutaj wam przedstawiłem, no jest best of the best. I taką właśnie wam ją chciałem po-, prze-, przedstawić. Przed wami Elektra, czyli Spearzonka, One Punch Man, One Punch Woman, tak? Nasza Dea, czyli bogini. Tak to właśnie wygląda, tak to właśnie jest. A was mogę zapewnić, że no będę się starał jakiś raz w miesiącu wrzucić odcinek, czyli następnego, następny odcinek można się spodziewać albo końcem stycznia i to też będzie niespodzianka, może nawet troszeczkę wrócimy na tereny P V P, tak, czyli duelowe, ale będzie to coś ciekawego. Gdyż zawsze coś chciałem, marzyłem, a nigdy tego nie zrobiłem, a tutaj już zrobiłem, brakuje mi tylko dziewięćdziesiątego levelu, no i oczywiście jeszcze skillerków i talików, żeby wam to pokazać, także będę się starał chociaż raz w miesiącu wrzucić wam odcinek. E, słuchajcie, nie subskrybujcie, nie lajkujcie, pooglądajcie sobie, słuchajcie, zróbcie ją sobie, jak macie wszystkiego dość, mozaik i tak dalej, i tak dalej. Świetna postać, bardzo przyjemna do grania. Papa, szczęśliwego nowego roku i widzimy się no już w nowym roku. Pa!
Roam free throughout your world. They must be stopped at all costs.